Wyciąg z postanowienia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku numer sto dwanaście sześćdziesiąt dziewięć dwa tysiące dziewiętnaście o nadaniu pierwszego stopnia oficerskiego. Na podstawie artykułu sto trzydzieści cztery ustęp piąty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku oraz na podstawie przepisów ustawy z dnia dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra obrony narodowej niżej wymieniony mianowany na stopień podporucznika. Chorąży Antoni Dołęga, syn Jana, rocznik tysiąc dziewięćset piętnaście. Postanowienie podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej mam zaszczyt wręczyć patent oficerski pośmiertnie pan Antoni Dołęga, syn Jana, za zasługi na rzecz obronności państwa.